Dzień dobry, witajcie dzisiaj w Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj jesteśmy po pierwszym niecałym dniu naszego obozu. Wszyscy jeszcze śpią, w radości cisza. Słychać tylko ptaszki śpiewające i delikatny szum drzew. Ale dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić słowem, którym też będziemy dzielić się podczas całego dzisiejszego dnia na naszych zajęciach obozowych. Otóż będziemy mówić o stworzeniu świata, o tym, że stworzył Bóg świat z niczego. I nie będziemy czytać całego fragmentu, ale dzisiejsze rozważania skupią się na pierwszej księdze Mojżeszowej, pierwszym rozdziale, kiedy czytamy, że na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. To słowo stworzył to słowo hebrajskie bara, które oznacza, że zostało coś stworzone z niczego. I to słowo bara występuje w tym rozdziale trzykrotnie, kiedy Bóg stwarza coś z niczego. I za każdym razem, kiedy Pan Bóg stworzył coś, w tym całym procesie stwarzania Bóg zatrzymywał się, aby popatrzeć na swoje dzieło i ocenił je, mówiąc, to jest dobre. Widział to, że to jest dobre. I w 26 wersecie widzimy, że Bóg stwarza coś, może nie coś, kogoś, kto jest najcenniejszy ze stworzeń, a więc stwarza człowieka na swój obraz i podobieństwo. I Bóg mówi, uczyńmy człowieka na nasz obraz, na nasze podobieństwo. Niech panuje nad rybami mórz, nad tym, co lata pod niebem, nad bydłem, nad całą ziemią i nad wszelkim płazem, które po niej pełza. Potem błogosławił im Bóg i tak do nich powiedział: rozradzajcie się, rozmnażajcie się, napełniajcie ziemię i podporządkowujcie ją sobie. Panujcie nad rybami w morzach, nad tym, co lata pod niebem oraz wszelkim zwierzęciem, które pełza po ziemi. I widzimy w tym rozdziale, że Bóg temu, co stworzył najcenniejsze, a więc człowiekowi, daje w posiadanie ziemię. A więc składa na człowieku zadanie, a zarazem też odpowiedzialność, aby rządził, aby panował nad tym, co Bóg stworzył. I widzimy, że kiedy wszedł grzech na świat, to to wszystko się popsuło i to panowanie człowieka nad światem i to zarządzanie tym światem prowadzi do tego, że ten świat zostaje coraz bardziej zniszczony. Ale też Bóg o tym powiedział w swoim słowie i też wiemy, jaki będzie efekt końcowy świata. Ale to, o czym chciałbym dzisiaj Wam powiedzieć i do czego chciałbym Was zachęcić, to to, że Bóg stworzył mnie i Ciebie jako najcenniejszy ze stworzeń.
I Bóg dał w panowanie człowiekowi tą ziemię. I Bóg złożył na człowieku odpowiedzialność. I każdy z nas jest odpowiedzialny za to, co czyni na tej ziemi, i każdy z nas jest odpowiedzialny za to, jak żyje na tej ziemi. Wiemy tak z wczorajszego Bożego Słowa, kiedy mówiliśmy o tym, że gdy człowiek się nawraca ze swojego starego życia, to Bóg pokazuje mu, jak ma żyć. I właśnie Boże Słowo jest taką instrukcją, jak mamy żyć. Kiedy Bóg stworzył świat, wszystko było dobre. Dzisiaj widzimy, że nie wszystko jest dobre, ale nasze pragnienia niech będą takimi, aby żyć tak, jak Bóg od nas tego oczekuje, aby żyć na tym świecie jako dobre stworzenia, które Bóg stworzył. Zatrzymujmy się w swoim życiu i patrzmy, czy to, co robimy, jest dobre. Oczywiście nie jesteśmy zbawieni z uczynków, ale jesteśmy zbawieni z łaski przez Jezusa Chrystusa, ale nasze uczynki wypływają z naszej wiary. Życzę Wam radości dzisiejszego dnia. Dla nas to będzie kolejny dzień obozu, gdzie mam nadzieję uda się zrobić jakąś relację z tego, co będziemy robić. Jeszcze raz radości w Panu.